Przyszłość Polski zależy od was. I musi od was zależeć. To jest nasza ojczyzna. To jest nasze być i nasze mieć. I nikt nie może pozbawić nas prawa, ażeby przyszłość tego naszego być i mieć nie zależała od nas.
Szły prace. I w związku z tym paradoks może polegać na tym, że fakt, że Rosjanie prowadzą swoją ścieżką, swoją, swoją metodą, że my mamy prokuraturę, my mamy swoją komisję, że w efekcie końcowym uzyskamy obraz pełniejszy niż dzisiaj się Państwo obawiacie.
Jakiś wymiar zadań, który trzeba podjąć i wypełnić. Jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć. Jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek praw i wartości, które trzeba utrzymać i obronić.